Witam Was serdecznie, robaczki, na moim kanale. W moich pierwszych dwóch filmach chciałam wam, chciałam wam pokazać siebie. Najpierw mój makijaż, a potem mój dzisiejszy outfit. Jeśli chodzi o makijaż, to nigdy nie mam tak, że robię codziennie dokładnie to samo. E, zarys ogólny jest ten sam, bo najczęściej noszę kreskę, e, ale używam różnych kolorów, jeśli chodzi o cieniowanie, jeśli chodzi o eyeliner i jeśli chodzi o usta. Albo są mocniejsze, w wyraźnym kolorze, teraz to lubię na lato zwłaszcza, albo delikatne, z błyszczykiem, po prostu mocno glossy. Dzięki i zapraszam. Okej, zaczynajmy. Najpierw posmarowałam twarz kremem Evil Skin. Bardzo lekki, nawilżający, rewelacyjny na lato. Potem nakładam bazę Paint Pota z Maka paluszkiem. Mamy to. Następnie nałożę bazę na twarz. To baza z Maka. Face Protect z filtrem pięćdziesiąt. Świetna jest. Uwielbiam ją. Moja skóra jest mieszana w lato naprawdę bardzo szybko, przetłuszczająca się w strefie T. E, Po prostu nienawidzę tego. Mam, mam na tym punkcie dosłownie obsesję i kiedy przetestowałam już każdy produkt dosłownie w tym temacie, zwłaszcza bazy i podkłady, co za tym idzie. E, Po prostu ta baza jest rewelacyjna, posiada wszystko, wszystko, e, o czym mogłabym tylko marzyć. Jest tak bardzo wielofunkcyjna. E, Wygładza e, skórę, wygładza fakturę skóry, rozszerzone pory mam bardzo mocno na policzkach. To raz, wygładza skórę. Dwa, przepięknie niweluje świecenie na bardzo długi czas w strefie T. No i ma faktor pięćdziesiąt. Jeśli o to chodzi, to po prostu rewelacja, bo krem, który stosujemy wtedy pod bazę i pod podkład, może być zupełnie leciutki, mocno nawilżający i nie musimy szukać filtra, bo już go mamy. Mm, mamy bazę na oczach, na twarzy. Możemy się zająć teraz oczami. Zawsze robię oczy najpierw. Po prostu wtedy nie mogę, nie muszę się przejmować tym, że cokolwiek mi opadnie, coś będzie nie tak. Także polecam. Nie ma żadnych przeciwwskazań ku temu, żeby odwrócić tą kolejność, bo zazwyczaj e, utarło się tak, że najpierw kładziemy podkład.
Jeśli któraś z Was robi na odwrót, po prostu radzę spróbować. E, ja od zawsze kładłam najpierw podkład, e, potem robiłam oczy, nagle zmieniłam tą kolejność. Jest to po prostu dla mnie lepsze. E, mogę szybciej, dokładniej robić oczy, nie martwię się, że gdzieś coś przycisnę, coś zepsuję, coś się wytrze i tak dalej. E, ale bazę zawsze najpierw, zawsze przed podkładem. Ona w tym czasie, kiedy robimy oczka, pięknie nam się e, wchłonie i siądzie na twarz, ponieważ nakładanie od razu podkładu e, po bazie może sprawić, że po prostu ona nie będzie miała swoich właściwości dokładnie takich samych, jakie powinna mieć, kiedy odczeka i ładnie stopi się ze skórą. No dobra, to zaczniemy od oczu. Tak jak mówiłam, jest to zupełnie podstawowy, dosyć szybki makijaż. Oczywiście teraz on przebiega długo, bo to wszystko tłumaczę. Kiedy robię go sama, jest to dosłownie piętnaście minut. Na spokojnie, bez śpieszenia się. Biorę, używam w ogóle tylko dwóch cieni do tego, nic więcej nie będzie nam potrzebne. Cinglota. Jeden mocno perłowy, drugi matowy, ten tęczowy z trzema odcieniami. To jest Pearl z numerem trzysta dziewięćdziesiąt pięć, a to jest Rainbow z numerem sto siedem R. Bardzo ładny, taki neutralny, e, neutralny kolor, ani wpadający bardzo mocno w zimne, ani w ciepłe, dlatego jest dosyć uniwersalny. Biorę pędzelek um, dwieście siedemnaście z Maka e, i nim praktycznie mogę wykonać cały ten makijaż, e, zwłaszcza górną powiekę. I nakładam ten cień jaśniuteńki na całą praktycznie powiekę, oprócz kącika zewnętrznego. Strzepuję zawsze nadmiar, żeby nic mi przypadkiem do oka też nie wleciało. Noszę soczewki, dlatego po prostu każde podrażnienie jest dla mnie dużo bardziej drastyczne. Teraz bierzemy, ojej, <laughs> ten cień i najjaśniejszy kolorek. Po prostu jakby wklepuję pędzel w ten cień, strzepuję nadmiar i tutaj w zagłębieniu powieki robię koliste ruchy. W tym miejscu chcę mieć największe zgromadzenie tego cienia, więc tutaj zaczynam i dopiero potem idę mniej więcej w trzy czwarte. Mamy jedno, teraz robimy drugie. Dokładnie to samo. Tutaj w kąciku, nie, zara-, nie dosłownie w tym miejscu, tylko odrobinę wyżej. Dzięki temu to podniesie oko. Kiedy tu zrobicie za mocną plamę koloru, po prostu oko stanie się takie ciężkie, ospałe, zwłaszcza ten kącik. Teraz środkowy.
Trzepujemy i dokładnie robimy to samo. Zobaczcie, jaka różnica. I to miejsce jakby zamiatamy z tego kącika do środka, żeby on się nam pięknie wtopił razem z tym jaśniutkim, rozświetlającym cieniem. Najpierw w tą stronę, a potem w tą dla pełnego wygładzenia. Zrobimy kreskę. Ja używam do tego pędzelka dosłownie za grosze. To jest jeden z trzech pędzelków kupionych w sklepie, wszystko za trzy złote, za pięć złotych. Zestaw trzech do zdobienia paznokci. Jeden z bardzo długim włosiem i dwa z króciutkim, idealne do eyelinera. I ja używam Black Tracka, czyli żelowego eyelinera z Maca w kolorze czarnym. To jest czarny matowy. Dobra. Biorę sobie odrobinkę, nakładam na, na kostkę. Z tego miejsca po prostu bardzo dobrze mi się nabiera. Wcieram go w pędzelek, ale też nie za dużo, żeby był cały nasączony tym eyelinerem, ale żeby nie było żadnych grudek. Ok, i robię kreskę. Ym, zawsze, jeśli robię ją sobie, e, robię najpierw e, zwykłą całą kreskę, potem e, tą, e, to skrzydełko e, i dopiero potem łączę. Zobaczcie. Ok. Teraz mogę zrobić to skrzydełko. Cały czas kontroluję, jak to wygląda razem ze zgięciem. Ok. Jest dobrze? I w tym momencie łączę.
Mamy jedną. Teraz druga. Tą część mamy ze sobą. E, biorę teraz pędzelek, mój ulubiony, kuleczkowy, malutki. Hakura H siedemdziesiąt sześć. Jest świetny, jest maleńki, super precyzyjny, uwielbiam nim malować dolną powiekę. I najpierw bierzemy tak nasz jasny cień, odrobineczkę i tutaj dopracowujemy, odrobinkę dokładamy do wewnętrznego kącika i rozcieramy to tuż przy samej linii rzęs, tak do połowy oka, ale tutaj w niewielkiej ilości. Koncentracja ma być tu przy samym kąciku. To teraz nasza trójeczka. Biorę środkowy i maluję, zaczynając od zewnętrznego kącika oka, bo tutaj chcemy najbardziej skoncentrować ten kolor i chcemy, żeby go tutaj było najwięcej. Maluję mniej więcej tak jedną trzecią, aż do tęczówki, a tą resztkę, która mi zostanie, rozcieram tutaj w połowie. Czyli w tym miejscu łączy się resztka tego jasnego i tego tutaj średniego strujeczki cienia. Rozmazuję to bardzo dokładnie, żeby nie było widać żadnej tutaj ostrej granicy. I drugie oczko. O! I e, najciemniejszy. Odrobinkę na sam koniec pędzelka. I tutaj dosłownie sam kącik przy samej linii rzęs. Że po prostu w miejscu styku tej kreski na dolnej powiece było ciemniej. Czyli biała kredka na linii wodnej. Teraz, teraz, teraz malujemy rzęski. E, zawsze używam zalotki, bo mam, no, liche rzęsy, krótko mówiąc. E, tą, którą lubię, to jest z Maka, maleńka e, zalotka, dzięki której możemy łapać e, poszczególne partie rzęs. E, zaczynam od zewnętrznego. Ściskam delikatnie, tak jakby pompuję. Bardzo, bardzo delikatnie. I środek.
Okej. Tusz. Mój tusz. Colossal Volume Express. Ta wersja Cat Eyes. Jeszcze tutaj troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Jest, dobra. I dół. Delikatnie, ja zawsze się muszę upaprać, także jeśli chodzi o dół, po prostu moje rzęsy są, jak widać, totalnie niewidoczne. Więc żeby sprawić, żeby było cokolwiek widać, trzeba tutaj troszeczkę takimi śmiesznymi kółeczkami popracować. O, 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 już troszeczkę pojawiają się. Jest, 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 ale zawsze, zawsze się troszeczkę pobrudzę.